Witam kochani, oto mój serek, który wczoraj robiłam, pyszny. Jest tutaj 700 gramów. Zmieliłam go. On jest dosyć taki suchawy, dlatego że nie jest za tłusty, ale to fajnie, tak ma być. Zrobimy sobie z niego serniczek. Co będę potrzebowała? Oczywiście ser. Mam tutaj 1,5 szklanki zmielonych orzechów włoskich. Z tego zrobię spód. Bo dzisiaj będzie sernik bez mąki i bez cukru. Zamiast cukru użyjemy syropu klonowego. A mąki nie będziemy dawać, tylko damy jeden budyń. Tam nie ma mąki, tam jest skrobia tylko. To zaczynamy od przygotowania spodu. Do tych orzechów daję. Mam tutaj roztopiony tłuszcz, może być masełko, może być olej kokosowy, może być nawet margaryna, co kto lubi. Tak, żeby to troszkę połączyć, ale dam też z łyżkę syropu klonowego. A i to już ja tak na oko wlewam. Troszkę syropu klonowego. No, on jest pyszny. I zawsze to zdrowiej. Postaramy się ograniczać cukier. Dlatego zastępujemy syropem klonowym. O, pięknie się połączyło. Teraz nie daję więcej tłuszczu. Wystarczyły dwie łyżki. Wyłożę sobie właśnie dno tej foremki, tortownicy. Ma 23 cm. Położyłam papierek na spód. Tak tylko troszeczkę, żeby pokryć spód. Bo my dużo nie chcemy. Tak delikatnie. Kochani, dodałam jeszcze troszkę orzechów, bo było ciut za mało. Tak musi pokryć całe dno foremki. Piec nagrzany na 175 stopni i wkładam gdzieś na 12 minut, tak żeby lekko podpiec. A w tym czasie przygotuję masę serową. Najpierw zacznę ucierać ser z żółtkami. Żółtka oddzieliłam od białek, później ubiję te białka. Mam drugą miskę, to ubiję i na końcu dodamy. A tutaj dodamy za chwilkę troszkę wanilii i syrop klonowy, ale najpierw chcę zobaczyć, jak ten ser się zachowuje, bo on jest bardzo suchy. Ja będę dodawała do niego te żółtka. Tak, i troszkę syropu klonowego. Ja gdzieś daję tak łyżkę, dwie, trzy łyżki, nie więcej. Zawsze można sobie później polać serniczek syropem, jak będzie za mało cukru. Teraz to dobrze rozetrzemy. Tutaj, o, jeszcze wanilii troszkę dam.
I za chwilę damy proszek budyniowy. Niech się troszkę rozetrze ten ser. I kochani, biszkopt gotowy. Tak, biszkopt. <laughs>
Hehe.
Tak zawsze biszkopt piekłam. Spód gotowy serniczka, czyli ciasto orzechowe, spód orzechowy. Teraz zostawimy do przestygnięcia. Troszkę obskrobię tą miskę. Kochani, dodałam może z łyżkę mleka. Bo troszkę taki gęsty ten serek. Zawsze można śmietanki, ja akurat dałam mleka.
Ekologicznego.
Akurat jeszcze mi zostało, jeszcze troszkę jest. Tu łyżkę sobie założyć muszę. No i teraz jeszcze wymieszam, bo muszę dodać teraz. Myślę, że a może jeszcze troszeczkę dam. Tak, jest troszkę za gęsty, bo chcę jeszcze budyń dać. No jeszcze białka dodam. Także teraz będzie dobrze. Dodamy budyń. Nie kurzyło. Będzie potrzeba, to można dodać jeszcze mleka. I tak myślę, że potrzeba. O, teraz idealnie. Wszystko ładnie wyrobimy i za chwilę ubiję białka i dodam białka. Białka ubite, oczywiście dałam szczyptę soli. Przekładam teraz te białka do sera i delikatnie rozmieszamy. To jajka troszkę małe były, ale wystarczy. Na tą ilość sera wystarczy. O, chcę dobrze zebrać białka. Na razie odstawię. Tego nawet mieszadła nie myłam, bo to będę teraz jeszcze mieszała. Tak na najniższych obrotach, żeby połączyć to z serem te białka. Jeszcze sobie ręcznie wymieszam delikatnie. Piękna masa. Taki żółty serniczek, dlatego że żółtka bardzo żółte. O, wszystko wymieszane i przekładamy do tej tortownicy na ten spód orzechowy. Tak, muszę to wszystko przełożyć. Będzie pysznie. Dosyć będzie nawet taki, nawet ten serek wyszedł wysoki. I jeszcze dodamy do tego borówki, tylko że mam mrożone, to nie szkodzi. Już sobie właśnie wyjęłam. Chcę dodać. Też ekologiczne. Tylko wezmę sobie czymś to nałożę, bo one brudzą bardzo. Będę sobie posypywała miareczką.
I pokryjemy całą górę sernika tymi jagódkami. To nie są borówki, to są chyba jagody, bo takie malutkie. Znaczy nie jest borówka amerykańska, tylko chyba...
Jeżeli kanadyjskie, to
Wygląda, że to może wild jakieś dzikie.
zaraz sprawdzimy.
Takie malutkie są.
Kanadyjskie.
No ale może wiesz, o co mi chodzi, że wild, tak. To są wild, to są takie, wiesz, leśne.
Czyli naturalne, dzikie jagody.
Dzikie jagódki.
To nie są borówki amerykańskie.
Tak. To są normalne jagódki leśne.
Wiemy, byliśmy kiedyś daleko, daleko tu w Kanadzie w Sudbury, właśnie zbieraliśmy takie jagody.
Tak rosną te jagody tam.
Ale dawno temu.
Tak smakują jak w Polsce.
Tak, tak. Może są troszkę większe i nie są takie ciemne, ale bardzo, bardzo podobnie smakują.
No to nie. No to nie są takie za duże. Ja myślę, że wystarczy.
Wystarczy.
Troszkę klepiemy. Mogłam dać do sera do środka, ale jakbym dała, są mrożone, to by się sernik zrobił fioletowy. Dlatego chcę dać na górę tylko.
A co wyjdzie, to za chwilkę będziemy próbować.
Jeszcze tak nie piekliśmy właśnie, nie ma cukru, nie ma mąki.
No, żonka wymyśliła nowy przepis.
Samo zdrowie. Domowy serek. Samo zdrowie. Piec nagrzany na 175 stopni i wkładamy gdzieś na 45-50 minut. Tutaj, kochani, minęło 50 minut. Ja już piec wyłączam i zostawiamy na 10 minut. Tak uchylony 10 minut, włożę rękawicę, tak żeby był lekko uchylony. A nawet dwie, tak żeby troszkę uchylić. I na 10 minut. Kochani, minęło 10 minut. Sprawdzamy sernik. Jeszcze jest gorący. Potrzebne rękawice. O, tak wygląda. Ja myślę, że gotowy.
Wygląda ładnie.
Dajemy na rażkę do całkowitego przestygnięcia.
Pięknie pachnie.
Tak, poczekamy sobie troszkę. Niech całkiem ostygnie, co najmniej godzinkę.
Kochani, popatrzcie, jeszcze nie jest popękany.
No nie popękał, widzisz?
Ale jak znam serniki, jak zacznie stygnąć,
Pękają, ale może nie, dlatego że są jagódki na górze.
no właśnie, to będzie ciekawe.
Zobaczymy, poczekamy.
Za chwileczkę.
Tak, za chwileczkę. Kochani, sernik przestygł, wyjęłam z tej foremki. No i teraz pora, żeby jakoś ukroić i spróbować. Zobaczymy, jak nam się udał. Pierwszy raz piekłam taki, przyznam się.
I pierwszy raz nie pękł.
No bo nie pękł, bo są u góry jagódki. Ale jestem ciekawa, jak ten spód się trzyma, bo to wiesz, orzechy same. Trzyma się. Nawet powiem ci, że się trzyma.
Może będzie najlepszy. To będzie, kochani, chyba najlepszy.
Ładnie wygląda. Pora, żeby skosztować. Proszę, twój widelczyk. Ja skosztuję sobie też.
Pierwszy, jak zawsze.
Trzyma się.
Próbuj i mów. Dla mnie to ładnie wygląda.
Pycha.
Też spróbuję.
W ogóle niepotrzebny cukier. Ten syrop klonowy jest przepyszny.
Zastępuję cukier.
Tak. Nie ma żadnej mąki, troszkę tylko budyniu, ale serniczek jest przepyszny. Przepyszny, kochani.
Kochani, sernik ekologiczny.
Bez cukru i bez mąki. Bardzo zdrowy.
Chyba najlepszy.
Pyszny, pyszny. Polecamy naprawdę. Dla tych, co się odchudzają.
To był nawet próbny taki, ale udał się chyba najlepiej.
Pyszny sernik. Tak, i wyszedł idealny. Przepyszny.
Coś pysznego.
Ale pycha. Pycha, pycha.
Coś pysznego, kochani. Dziękujemy, kochani, za oglądanie. Trzymajcie się, ale naprawdę polecamy, bo to naprawdę się udało.
Smacznego, kochani. Polecamy, bezpyszny.
Po prostu fantastycznie.
I jeszcze mleko właśnie było ekologiczne, z tego był serek.
Ja nie jestem za sernikiem, ale to jest coś naprawdę pysznego.
Ale smakuje ci, nie? Pyszny, pyszny, mi też smakuje. Na razie, kochani, do następnego sernik przepyszny.